Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Rozmowy Dnia. Moim dzisiejszym gościem jest zespół Bait, który przyjechał do nas z Łodzi. Zespół Bait składa się z trzech bardzo ważnych filarów, a mianowicie z bardzo mocnego wokalu Wiktorii,
Dzień dobry.
Z gitarzysty Kuby oraz z perkusisty Pawła.
To ja, cześć.
Słuchajcie, jaka jest Wasza historia, bo już od jakiegoś czasu ze sobą gracie.
Tak, gramy razem ze sobą od 2 lat, jakoś coś koło tego. Generalnie bardzo prosta historia, bo szukałem zespołu przez długi czas, znaczy przerobiłem już kilka zespołów z, no, jak widać, marnym skutkiem, na szczęście. Dałem ogłoszenie po prostu, że perkusista szuka zespołu. Rzucili się na mnie, ale tym, kto mnie zainteresował najbardziej, był właśnie nasz obecny gitarzysta Kuba. Mianowicie przykuł moją uwagę pewnym stwierdzeniem, no, to znaczy napisał tak: Cześć, jestem czarną owcą wśród znajomych. Pogramy?
<laughs> To faktycznie bardzo nietuzinkowa propozycja.
Bardzo nie... Tak. Więc pierwsze co, to zaproponowałem, żeby poznać się, tak zanim zaczniemy grać, wyjść na piwo. No to spóźnił się 1,5 godziny. <laughs> Jeszcze zimno było, pamiętam, że marznąłem. No ale w końcu przyjechał, pogadaliśmy, fajnie nam się pogadało, później zagraliśmy raz, drugi, trzeci. No i jakoś poszło.
Mhm.
Niedługo później wynajęliśmy sobie lokal, zaczęliśmy stroić go na salę prób. No i w międzyczasie szukaliśmy wokalisty.
Czyli na początku to był duet instrumentalny.
Tak, na początku to był duet instrumentalny, nawet nasz jeden utwór generalnie powstał generalnie tylko dzięki nam, później Wiktoria swoim wspaniałym głosem go uzupełniła. I ten utwór można znaleźć na YouTubie, Fake Confidence się nazywa, świetny utwór.
Mhm.
Tak.
A jak to się stało, że akurat Wiktoria dołączyła do waszego składu? Czy długo poszukiwaliście odpowiedniej wokalistki?
Ogólnie nie skupialiśmy się, czy to będzie męski wokal, czy damski wokal. Było dla nas to mało istotne, istotniejsze było dla nas to, żeby głosem uzupełniać, po prostu uzupełnić tę muzykę, żeby dodać jej kontekstu, pełności i tak dalej, charyzmy, tak.
Charyzmy. Mhm.
I
Wiktoria przykuła Waszą uwagę.
Tak, Wiktoria przykuła naszą uwagę. Bardzo nam zaimponowała, bo tak mamy taką tradycję, że jak kogoś poznajemy jakiegoś muzyka, to najpierw idziemy z nim na piwo, później dopiero z nim gramy. Bardzo nam zaimponowała tym, że stojąc spadła, siadając na krzesło, nie trafiła w krzesło, także.
To było krzesło na kółkach.
Mhm. Czyli bardzo ciekawy początek znajomości, a mnie intryguje bardzo Wasza nazwa, Bait, czyli w języku angielskim przynęta. Czy to oznacza, że jesteście taką przynętą dla rynku muzycznego?
Tak jest. Tak, jesteśmy przynętą dla rynku muzycznego i przede wszystkim jesteśmy przynętą dla słuchaczy, bo przynajmniej ja osobiście jestem bardzo niezadowolony dzisiejszą muzyką. Czuję, że ona jest po prostu sztuczna, nie jest... Brak jej duszy po prostu. W tym brakuje też muzyki rockowej. Więc tak, jesteśmy tą przynętą, która po prostu pociągnie w stronę muzyki rockowej.
Mhm. No i może jeszcze ostatnie pytanie do Ciebie. Jaką muzykę gracie? Jest to połączenie muzyki rockowej z
Tak, jest to na pewno można powiedzieć, że to jest połączenie muzyki rockowej. Tam mamy naleciałości z dawnych lat, bo odwołujemy się troszeczkę do takich właśnie klimatów muzyki hard rockowej. I każdy, jakby ta muzyka to jest właśnie połączenie muzyki rockowej z tym, co nam w duszy gra. Ja generalnie jako perkusista zespołu głównie słucham, odwołuję się do muzyków z dawnych lat, czyli Guns N' Roses jest moją inspiracją, Metallica czasami jest moją inspiracją, moją Led Zeppelin i tego typu, no, dinozaury już muzyki rockowej, jakby na to nie patrzeć. Kuba na przykład wywodzi się przede wszystkim z black metalu, to jest jego konik, a Wiktoria jest kompletnie z innego spektrum, bo tam pop, opera, muzyka musicalowa, jazz i tak dalej.
jazz?
Więc odważnym stwierdzeniem mógłbym powiedzieć, że to jest taki hard rock, ale z naleciałościami popu, można powiedzieć. No może przesadzam troszeczkę.
Mhm.
Lepiej się wypowie na ten temat Kuba na pewno.
When he calls your name, Jolene. Jolene, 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 Jolene.
And I'm begging of you.
Kuba został przedstawiony jako ekspert w dziedzinie gatunków muzycznych, dlatego wypowiedz się na temat tego, jakie gatunki muzyczne tworzą wasz zespół.
Znaczy, cieszę się, że <laughs> mój zespół mnie tak postrzega jako eksperta od gatunków muzycznych. Myślę, że powiedziałbym, że faktycznie Bait to jest głównie hard rock, odwołuje się do starych tradycji muzyki właśnie takiej cięższej. Natomiast faktycznie, tak jak Paweł powiedział, ma dużo naleciałości z różnych innych gatunków, między innymi z bluesa. Łączymy wszystkie rzeczy, które nam się podobają. Bierzemy garściami wszystko, czego słuchaliśmy do tej pory i staramy się to ukształtować w taki sposób, żeby nam to odpowiadało i żeby przede wszystkim innym ludziom też się to podobało.
Mhm. Czy te utwory są dość różnorodne, jeśli chodzi o stylistykę?
Nie powiedziałbym, że są różnorodne. Trzymamy się spójnej konwencji, wydaje mi się, <clears throat> jako zespół. Staramy się grać faktycznie to, co nam w duszy siedzi. I to nie jest tak, że gramy faktycznie, jeżeli bierzemy
Utwór na tapetę?
jakiś utwór, tak, to nie jest tak, że postanawiamy sobie, że to będzie inspirowane jazzem na przykład i robimy jakiś kawałek jazzowy.
Mhm.
Nie, nie, absolutnie. Bierzemy rzeczy, które nam się podobają, na przykład w wokalu jazzowym, tak jak Wiktoria na przykład nieraz przychodzi z jakimś pomysłem i przekuwamy to w coś, co będzie spójne z naszym właśnie, z naszą wizją tego zespołu i tej muzyki, którą tworzymy.
Mhm. Tworzycie utwory zarówno w języku angielskim, jak i w języku polskim.
Tak jest. Język, którym tworzymy utwory, zależy głównie od Wiktorii, ponieważ ona jest naszą tekściarką i zależy od humoru, w którym jest. Nieraz przychodzi z bardzo fajnym tekstem po angielsku, nieraz przychodzi z fajnym tekstem po polsku. Nie mamy na to wpływu. <laughs> Bierzemy, co nam Wiktoria przyniesie i robimy z tym, co najlepszego potrafimy.
No ja na pewno za chwilkę Wiktorię dopytam o te kwestie, natomiast Ciebie jeszcze chciałam zapytać o Wasze osiągnięcia na scenie muzycznej, ponieważ no, macie już ich kilka na swoim koncie.
No tak. <laughs> Tak naprawdę koncertować zaczęliśmy w tym roku. Otworzyliśmy nasz debiutancki koncert, odbył się w Iron Horse w Łodzi. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że odnajdę się na scenie. Mimo że nigdy wcześniej nie miałem problemów z wystąpieniami publicznymi, ale jako że jestem introwertykiem, myślałem, że mi trochę gorzej pójdzie, natomiast scena uzależnia. Scena uzależnia i naprawdę, jeżeli bym mógł, to występowałbym na niej jak najczęściej. Bait miał, tak, faktycznie. Zaczęliśmy w lutym, pierwszy koncert, potem występowaliśmy między innymi na Atlas Arenie podczas otwarcia sezonu motocyklowego.
Co było bardzo fajnym przeżyciem występować dla kilku tysięcy ludzi na scenie jako praktycznie drugi albo trzeci koncert. To był jednak całkiem spore osiągnięcie dla nas.
Od razu wypłynęliście na głęboką wodę.
Tak, no tak, nie ograniczamy się. Jeżeli już się bawić w muzykę, to na poważnie. Ostatni koncert był w Wolturze, dosyć popularnym klubie, właśnie grającym taką muzykę na żywo. Można powiedzieć, że tak, że bierzemy Łódź szturmem w tym momencie i planujemy koncerty w innych miastach również.
Gracie zarówno utwory bardzo dynamiczne, jak i ballady rockowe.
Tak jest. Nie ograniczamy się w ekspresji podczas pisania utworów. Bardzo dużo zależy od humoru, w którym jesteśmy podczas pisania tych kawałków. Nieraz śpieszy nam się, żeby skończyć utwór, ponieważ ustalimy sobie, że tego dnia musimy coś napisać, no bo już trwamy w stagnacji przez jakiś czas, więc dobrze by było dzisiaj na przykład wypuścić jakiś utwór. I w tym momencie utwór z reguły wychodzi szybki. Nieraz faktycznie mamy troszeczkę więcej czasu na zastanowienie się nad tym. Nieraz Wiktoria po prostu przyniesie jakiś tekst, który nadaje się tylko do wolnego utworu, więc taki utwór powstaje. Ale nie, to nie jest tak, że dynamicznie staramy się utrzymać jakieś tempo. Nie, nie. Piszemy utwory tak, żeby ta dynamika była możliwa do odczucia, przechodząc od utworów bardziej agresywnego, bardziej szybkiego do utworów bardziej spokojnych.
I have to live this thought with you. My happiness depends on you and whatever you decide to do, Jolene. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him, even though you can. Oh no, no. Oh no.
Oh no, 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 no. Darling, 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 darling.
Ciebie, Wiktoria, zostawiłam na sam koniec, na deser. Chłopaki bardzo pozytywnie wypowiadali się na Twój temat, dlatego chciałam zapytać, jak Ty postrzegasz współpracę z nimi?
O Jezu. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałam się, że tak skończę w tym zespole, bo kiedy do niego przychodziłam, myślałam bardziej, że no, śpiewało się, trochę głupio by było przestać i fajnie by było to porobić z jakimś zespołem. I na początku podchodziłam do tego bardziej na takiej zasadzie współpracy, a teraz czuję, jakby nasz zespół był po prostu dla mnie drugą rodziną i też jesteśmy zgrani, tak samo poza nagrywkami, poza próbami się spotykamy, a więc no, wydaje mi się, że to też czuć w naszej muzyce, a szczególnie już w naszych występach, bo też bywamy dość specyficzni na scenie. I myślę, że to bardzo dobrze.
Możesz to wytłumaczyć? W czym przejawiacie tę specyfikę?
No po prostu lubimy sobie pośmieszkować, <laughs> lubimy zaangażować widownię.
Czyli interakcja z publicznością.
Tak, interakcja z publicznością, integracja ze sobą nawzajem. Tak, jak pod koniec koncertu trzeba powiedzieć Paweł, to teraz wstali oklaski dla Pawła, to jest Pawełek. No i po prostu tego typu interakcje. Zależy nam też na tym, żeby ludzie postrzegali nas jako luźnych, a nie taki zespół, który jest ze sobą tylko dlatego, że no nikt inny nie chciał z nami grać. Nie wiem, czy ktoś inny chciałby z nami grać. Ciężko nam znaleźć basistę, ale... <laughs> Ale nam się dobrze gra we trójkę.
No, z tego, co słyszałam, to na swoim koncie macie nie tylko utwory autorskie, o które za chwilę zapytam, ale również covery. Jakie utwory wybieracie na covery podczas koncertów?
No tutaj pojawia się też kwestia związana z tym, że jesteśmy z trzech zupełnie innych backgroundów, zupełnie innych światów.
Światów.
A więc każdy próbuje przycisnąć jakieś swoje utwory, ale dalej udaje nam się znaleźć kompromis i udaje nam się znaleźć utwory, które dla każdego są wygodne, dla każdego są do zrobienia, że tak powiem, i które też wychodzą nam całkiem spoko, bo przez to, że mamy na przykład jedną osobę, która zna ten utwór od podszewki i dwie osoby, które są w stanie wprowadzić do tego utworu, który każdy może znać, na przykład Ace of Spades, który jest już klasykiem klasyków, ale teraz jak słucham na przykład oryginału, to mam takie, to już nie jest to, już się przyzwyczaiłam do naszej wersji.
Czyli rozumiem, że dodajecie swoją duszę do tych starych utworów i przerabiacie zupełnie na nowo.
No. Zdecydowanie. Bardzo to widać na przykład w naszej wersji Jolene, którą też można znaleźć na naszym kanale na YouTubie i na naszym Facebooku. No to nam się akurat udało.
To może teraz, Wiktoria, zwróć się do widzów i powiedz, gdzie można znaleźć informacje na wasz temat w internecie.
Informacje na nasz temat w internecie można znaleźć na naszym fanpage'u na Facebooku, Bait The Band. A stamtąd można przejść już na linki na naszym kanale na YouTubie o tej samej nazwie, na nasz Instagram, gdzie wstawiamy bardzo ładne zdjęcia tutaj naszej zaprzyjaźnionej fotografki, która robi nam zawsze piękne zdjęcia z koncertów.
To może ją pozdrówmy, jak ma na imię fotografka?
Paulina.
Paulina, pozdrawiamy Cię.
Paulina, nasza cudowna Paulina, która zrobiła nam też nasze piękne logo.
No właśnie, wspomnijmy coś na temat logo, bo jest ono dość oryginalne.
No tak, wiąże się dość mocno z naszą nazwą, no bo jednak jest to ta rybka. Też na samym początku naszego zespołu było sporo wojowania o to logo, <laughs> bo każdy z nas miał jakąś inną wizję.
Inną wizję.
I mimo że doszliśmy już do tego ostatecznego projektu, to potem szło już o takie dość małe detale. Na przykład o to, na ile wgięte jest A, w którą stronę idzie ogonek od T. No i ostatecznie udało nam się wykłócić, <laughs> ale no, to też jest mocno stworzone przez nas. No, Staramy się nie wypuszczać nic, co nie byłoby w zgodzie z nami o tako, żeby coś było. Więc tutaj staramy się tego pilnować, żeby było czuć.
Rozumiem, czyli to wszystko jest wasze, nie dacie się jednym słowem skomercjalizować.
No tak.
O jakiej kwocie mówimy?
<laughs> No tak, nie oszukujemy, że fajnie by było jakoś...
Wypłynąć jeszcze na szersze wody.
Tak. Wydaje mi się, że my jesteśmy dość elastyczni, jeżeli chodzi o takie rzeczy, ale też są kwestie, których nie odpuścimy. No myślę, że disco polo byśmy nie zaczęli grać nagle. Chyba nie. <laughs> Ale po prostu nawet jeżeli mielibyśmy coś super komercjalnego zagrać, to i tak będzie ta naleciałość bejtu, bo tego się już nie da. To już jest wżarte w tapicerkę, jest już w dywanie, jest w podłodze, jest w ścianach, <laughs> jest wszędzie i nie da się tego wybawić.
Rozumiem. Odnośnie wpływania na te szersze wody, to chciałam Was zapytać o festiwale muzyczne. Czy macie w planach wzięcie udziału w czymś takim? W takim przedsięwzięciu?
Tak, jak najbardziej. Cały czas poszukujemy tego typu festiwali. Ostatnio próbowaliśmy wkręcić się na Great September, ale chyba nasze zgłoszenie gdzieś tam <laughs> zaginęło. Ale jak najbardziej, jeżeli by coś się pojawiło, chociażby na jakiejś małej scenie na Woodstocku, to to już takie <laughs> duże, ale jakieś takie może bliższe festiwale. Szczerze powiedziawszy, szukamy każdego miejsca na to, żeby się pokazać, bo nie oszukujmy się, jesteśmy dość młodym zespołem. Mamy za sobą parę tych koncertów, ale chcemy cały czas docierać do szerszej publiki, bo też wydaje nam się, że warto.
Oczywiście ja sama jestem świadkiem, miałam taką przyjemność, aby usłyszeć kilka Waszych utworów i naprawdę jesteście bardzo obiecującym składem i ciekawym muzycznie. To może na koniec zapytam Was jeszcze o plany związane z Waszą współpracą.
Jeżeli chodzi o nasze aktualne plany, to teraz jesteśmy w trakcie przeprowadzki, bo zmieniamy naszą salkę prób. Ciągle szukamy tego naszego idealnego kąta, gdzie moglibyśmy się wyżyć, bo no jednak jesteśmy dość głośni, jak już gramy. Więc to jest teraz tak najbardziej na tapecie. Jak już uda nam się ustawić cały sprzęt, to w planach mamy jak najszybsze nagranie materiału, który już mamy, popoprawianie tego, co już możecie zobaczyć na naszym YouTubie, zrobić już takie wersje trochę bardziej doszlifowane oraz nagrać te piosenki, których jeszcze nie wypuściliśmy, a jest ich trochę. Więc na razie nagrywanie, Też staramy się o koncerty w różnych miejscach. Na razie czekamy na odzew. Mamy chociażby kontakt z Iron Horse'em, w którym debiutowaliśmy, więc najprawdopodobniej tam byłby nasz kolejny koncert, ale wszystkiego dowiecie się na naszym kanale na Facebooku.
Także ja bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z Waszą twórczością. Drodzy Państwo, naprawdę jest warto i śledźcie, gdzie w najbliższym czasie będziecie mogli usłyszeć zespół Bait. A ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za to spotkanie. No i co? Do zobaczenia na koncertach.